Mega. Mm. Czajcie, że ja nigdy nie piłam pumpkin spice w restauracji jakiejś? Jedyne co to kiedyś próbowałam w K F C z Patrycją. Tak to nigdy, nigdzie nie piłam. To jest jedyne moje mm, odniesienie. No, no, nie mam punktu odniesienia, bo nigdzie więcej nie piłam, więc... Ale to jest przepyszne. Polecam Wam ten syrop, naprawdę.
Hej kochani, Ach, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Mamy piękną jesień, jest połowa listopada, dziewiętnastego dokładnie dzisiaj. Tak Was informuję, żebyście wiedzieli, z jakim opóźnieniem wstawiam filmy, bo jestem tego świadoma, że w ostatnim czasie miałam totalnie straszne opóźnienia. Staram się wrócić, ale kurczę, powiem Wam szczerze, szczerze, mam bardzo dużo na głowie. Mam nową pracę. Jak na razie są tam same szkolenia, dzisiaj miałam dwa egzaminy, wczoraj miałam jeden egzamin, szkolenia cały czas i tak dalej. No wymaga ode mnie to jednak dużo uwagi i właśnie poświęcenia czasu. No, dodatkowo też chodzę jeszcze dorywczo do piekarni, bo jednak no, w tej tamtej pracy jeszcze nie zarabiam, więc po prostu no, muszę mieć jakiś dochód, bo spore wydatki mi się szykują teraz. Jeszcze Wam nie będę zdradzać, o co chodzi, ale dzieje się, naprawdę. Dodatkowo też mam uczelnię i co prawda weekendowo, co drugi weekend zazwyczaj, natomiast już szykuje się pierwszy egzamin za jedenaście dni, także muszę się troszeczkę też do niego przygotować, usiąść i tak dalej. Ale co, dzisiaj jadę do Gniezna, załatwić dwie sprawy w sumie, jedna taka ważniejsza, druga troszeczkę bardziej błaha.
Ta ważniejsza to, słuchajcie, jadę po okulary do siebie. Nigdy bym nie pomyślała, że będę nosić okulary, bo ja mam naprawdę taki dobry wzrok na bardzo, naprawdę, ja się nie chwalę, ja po prostu stwierdzam fakt, ja widzę na naprawdę dużą odległość, małe literki w ogóle widzę, naprawdę wszystko widzę. Potrafię przeczytać wszystko, jak na przykład jadę i widzę już znak, o, tutaj jest taka miejscowość, czy coś takiego. Naprawdę widzę bardzo dobrze. No i nie jest to dla mnie dobre, jednak okazało się. Byłam u lekarza, właśnie u okulisty, bo no jak wiecie pewnie od, nie wiem, półtorej roku, dwóch lat próbuję sobie, mm, próbuję się zdiagnozować, dlaczego boli mnie głowa, bo uwaga, głowa boli mnie codziennie, w tym momencie teraz też mnie boli, ale to już jest taki ból, że ja się do niego czasami niestety, niestety przyzwyczajam. Nie jest to przyjemny ból, wiadomo, natomiast no mówię, czasami się do niego jestem w stanie już przyzwyczaić. E, boli mnie głowa codziennie, nie wiadomo dlaczego. Miałam robione rezonanse, em, podejrzenie może dyskopatii na kręgosłupie. Nie, nie mam dyskopatii, e, nie mam też żadnych, e, nie wiem, mam torbiel na szyszynce, natomiast e, nie jest to podobno mm, przyczyna bólu głowy. E, to są bóle typu migrenowe, ale w wieku dwudziestu dwóch lat e, raczej, no lekarz mi mówi, że to jest dziwne, że mnie boli ta głowa, więc szukamy, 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 nie wiadomo gdzie, jak, co i tak dalej. E, miałam różne badania i teraz właśnie e, w sumie Szymon powiedział, żebym poszła sobie do okulisty, że może mam za niskie ciśnienie w oku, albo za wysokie, albo po prostu coś właśnie z oczami. No i miał rację. E, jest możliwe to, że właśnie przez to mnie boli głowa, ale nie jest to pewne, e, że uwaga, już do meritum, okazało się, że mam nadwzroczność, e, czyli właśnie w drugą stronę. I będę nosić okulary, ale tylko do czytania. E, no pani powiedziała, że do jednej dioptrii, e, wiecie, tego, mm, tej wady, e, nie przepisuję okularów, natomiast ja mam półtorej dioptrii, więc mówi, ok, przepiszę pani okulary i tak dalej, natomiast tylko połówki i tylko do czytania. I jestem mega ciekawa, jak będę się czuć w tych okularach, bo no, no nie wiem, przymierzałam sobie okulary mojej mamy, e, co prawda ona tam ma troszeczkę inaczej, ja też na jednym oku mam cylinder jeszcze dodatkowo, więc no nie wiem totalnie, ja się na tym nie znam. Mówię Wam jak jest tylko. No i zobaczymy, e, jadę właśnie po nie już. Em, też będzie to nie mały wydatek, bo pani mi powiedziała, że, em, że jeśli właśnie najprawdopodobniej boli mnie głowa, e, to od tego właśnie, od oczu, to dobrym pomysłem będzie po prostu kupienie okularów z, e, wiecie, tą blokadą światła niebieskiego. Nie tylko właśnie z antyrefleksem, ale też z, z tą blokadą światła niebieskiego. No i jest to ponad trzysta złotych więcej niż jakby był sam antyrefleks, więc strasznie dużo. Już stwierdziłam, że nie będę kupować oprawek. E, mam oprawki swoje, co prawda, e, leżały, ja ich nie używałam. Chciałam sobie do nich wsadzić, bo to w ogóle nie były moje okulary kiedyś, ale no nieważne. E, bardzo mi się podobały oprawki, są to dosyć drogie oprawki, e, więc stwierdziłam, że nie będę już przepłacać, kupować, wykorzystam to, co mam, e, i po prostu zawiozłam i czekam dosłownie dzień na to, ale wczoraj nie mogłam odebrać, więc jadę dzisiaj. Mm, no, więc zobaczycie mnie już za chwilę w okularach. Co prawda mówię, tylko do czytania, mam w nich absolutnie nie chodzić, e, bo ja widzę dobrze, ale po prostu, e, wiecie, do czytania, do komputera, do laptopa, do pisania i tak dalej. Okulary. Więc zobaczymy i jeśli przestanie mi boleć głowa po jakimś tam czasie, wiadomo, w ogóle na początku głowa boli bardziej, e, w ogóle głowa boli, jak kogoś nie boli, to jak założę okulary i się przyzwyczaja organizm, to bolą, boli głowa, więc, y, mnie może będzie boleć jeszcze bardziej, no ale muszę się przyzwyczaić, wiadomo, no zobaczymy. No i druga kwestia, mówię, taka m-, bardziej błaha, po prostu muszę jechać do apteki odebrać leki, e, bo zamówiłam sobie do Gniezna, bo po prostu było taniej i to dużo taniej niż jakbym zamówiła sobie do siebie, do apteki. Em, I tyle. No i, i tyle chyba. Chyba, chyba wszystko powiedziałam. Sześć i pół minuty, wow. Em, jak zwykle się musiałam rozgadać, no ale ja muszę wszystko ze szczegółami powiedzieć od początku do końca. E, no. I jeszcze muszę odesłać paczkę, mam, e, paczkę z Temu. Niestety przyszła mi jedna rzecz, gdzie ja myślałam, że to jest zupełnie co innego. W sensie, wyobraźcie sobie, chciałam zamówić leda, takiego wiecie, leda w jakimś tam kształcie. Nie będę mówić w jakim, bo zdradzę, zdradziłabym niespodziankę dla kogoś, więc nie będę zdradzać. Ale chciałam zamówić leda i się okazało, że, to zdję-, że ta paczka, co mi przyszła, to to jest, uwaga, y, tak jakby, y, zdjęcie, y, leda. Wiecie? Jakby na takim, powiedzmy, ala płótnie jest zdjęcie, y, leda w tym kształcie. Zdjęcie, po prostu na takim płótnie, to jest zawinięte w rulonik i tyle. I najlepsze jest to, że jak chciałam zobaczyć, czy to było, nie wiem, gdzieś napisane w opisie, czy coś, wyskakuje mi, że oferta została już usunięta, więc niestety nie sprawdzę. No cóż, yy, no peszka mam troszkę, ale no nic. Dobra, kończę, bo naprawdę już dużo się nagadałam. Jadę, yy, jadę po te okulary. Jestem mega ciekawa, naprawdę mega. Słuchajcie, zakładamy okulary. Tylko teraz do przymierzenia, żeby wam pokazać. Kurczę, troszkę głupio. Kierownica. O, może trochę. Uwaga, trzy, cztery.
O kurde. Troszkę, no wiecie, trochę to jest niewyraźne, nie? Ale faktycznie może jakbym tak z bliska jest okej. To są, mówię, moje okulary, w sensie moje, nie moje, ale yy, no. E, kurde, szkła, które kosztowały ponad pół tysiąca, czajcie to, Jezus, jak... Mm, straszne. Ponad pół tysiąca szkła, więc równowartość tych okularów to jest... Yy, nie będę mówić, szkoda, szkoda w ogóle gadać. Ale naprawdę wow. To jest w ogóle napisane handmade. Jakby ktoś się interesował, okulary to jest G G Studios, Spain, Hiszpania. I model to jest Bruna. sześć sześć dwa trzy ukośnik sześć. No. Oh. No cóż, do czytania, więc teraz je ściągam na pewno. Troszkę mi jest tak, wiecie, uuu, ale do przyzwyczajenia pewnie. I tyle. W ogóle dostałam też certyfikat do tych okularów, żeby było wiadomo. Ech, niniejszy certyfikat poświadcza zakup najwyższej jakości soczewek Zeiss. Certyfikat obejmuje gwarancją wszystkie soczewki marki Zeiss. Wow. Gwarancja na powłoki antyrefleksyjne. Mm. Na okres dwudziestu czterech miesięcy od daty zakupu. Okej. Okej, super. Wow. Dobra, jedziemy do domu. A nie, jeszcze do apteki. Tak, do apteki i potem do domu.
Dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Em, dziś jest poniedziałek. Em, dzisiaj nie jadę do pracy, jadę dzisiaj do Poznania, do fryzjera. <coughs> Słuchajcie, nie wiem, czy to źle, czy to dobrze. No, raczej źle, ale nie wiem, czy jakoś bardzo źle. <laughs> Że to będzie moja pierwsza wizyta u fryzjera, e, jeśli chodzi o pielęgnację. E, kiedyś e, bywałam u fryzjera, to znaczy nawet fryzjer bywał u mnie, e, bo to była mojej mamy znajoma. I ona przyjeżdżała do nas, do domu i tam, wiecie, podcinała nam włosy, farbowała też, robiła mi pasemka albo rozjaśniała i tak dalej. I no, ona po prostu była fryzjerką, ale, ale po godzinach jakby przyjeżdżała do nas, coś takiego. No. Raz byłam u fryzjera na upięciu <laughs> przed weselem mojej kuzynki, a tak to nigdy nie byłam. No jestem ciekawa, jak to wszystko się tam odbywa, jak to wygląda. Natomiast dzisiaj idę na botoks i na peeling głowy. Dlaczego? No dlatego, że niestety moje włosy są w bardzo kiepskim stanie, naprawdę bardzo. Mam po prostu siano. Mam siano, mam porozwajane końcówki, bardzo kruche, łamliwe, osłabione. Ja mam dobre kosmetyki, bo te, które mi przychodzą do testów, one są naprawdę dobre, niektóre są bardzo drogie, natomiast no
Widocznie to jest jeszcze za mało, e, i trzeba zacząć te włosy odżywiać od wewnątrz, a botoks podobno właśnie odżywia od wewnątrz, e, więc zdecydowałam się właśnie na niego. E, no ja bardzo chcę zadbać o swoje włosy i o swoją cerę, e, przed weselem, przed ślubem. E, no nie zdradzę Wam jeszcze kiedy i gdzie i tak dalej. E, pewnie dowiecie się na początku przyszłego roku. Może nie na początku, ale tam troszeczkę później, jak będzie, wiecie, e, cieplej, bo planujemy, może bardziej ja planuję, ale Szymon się na to zgadza, e, nagrać taki filmik, wiecie, save the date i w ogóle. E, a teraz jest po prostu zimno, no chyba żeby spadł jakiś piękny śnieg, to wtedy może, może by to fajnie wyglądało, ale jak jest teraz, to jest taki, wiecie, taki przełam jesieni i zimy, gdzie jest końcówka listopada, ale, e, gdzieniegdzie tam coś napruszy, mm, wiecie, takim szrona, to nie można tego nazwać śniegiem, ale troszkę napruszy, no jest teraz aktualnie minus dwa, e, no to nie jest fajna, wiecie, mm, fajny krajobraz, żeby nagrywać coś takiego, więc zobaczymy kiedy, ale jak nagramy, to się na pewno dowiecie z mojego Instagrama, możliwe, że tutaj też wrzucę, pewnie na TikToka też, więc, e, będziecie wiedzieć. Natomiast no, chcę zadbać, e, o swoje włosy i o swoją twarz. E, o twarz już zaczęłam powoli, umówiłam się na oczyszczanie wodorowe, na trzy zabiegi. Em, byłam na oczyszczaniu trzyetapowym, to chyba Wam opowiadałam, czy nie? Kurczę, nie pamiętam. Coś komuś mówiłam, a nie wiem, czy Wam, czy to komuś innemu opowiadam. No nieważne, byłam ostatnio na oczyszczaniu trzyetapowym, e, i po przejrzeniu mojej cery właśnie pani stwierdziła, że oczyszczanie wodorowe będzie dobrym pomysłem, ponieważ oczyszczanie wodorowe też pomaga, e, zwężyć pory, a ja mam je dosyć mocno rozszerzone, przez to tam się gromadzą po prostu, e, zaskórniki. No i no nie jest to super. Ostatnio mnie bardzo wysypało, najprawdopodobniej na tle hormonalnym. Teraz już to jako tako wygląda, ale miałam tutaj, po prostu tutaj w ogóle miałam taką dużą, dużego, y, syfa po prostu, y, i no wyglądało to strasznie, strasznie, więc, y, no muszę też zrobić badania, e, na, na hormony właśnie, zobaczyć, jak to tam wygląda, może jakaś, wiecie, gospodarka hormonalna jest zaburzona, e, także no. Wiecie co, mam, pociąg powinnam mieć, y, dwunasta dwa, a wyświetliło mi się, że mam opóźnienie i będzie jedenaście po, więc troszkę mi się telefon przekrzywił, śmiesznie. Więc, y, będę troszkę siedzieć w samochodzie po prostu. Mam nadzieję, że nie pogłębi się to opóźnienie, bo po prostu chcę zdążyć do tego fryzjera. E, także no.
I to tyle na razie. Pokażę Wam się później, jak będę wyglądać. Aha, pokażę Wam tutaj jeszcze za chwilkę e, przebitkę, powiedzmy, jak wyglądają moje włosy aktualnie. E, ja je w ogóle zaczesałam, bo one są już przetłuszczone trochę, ale pani powiedziała, że mam ich nie myć. Em, bo z fryzjer i tak zawsze myję te włosy, więc mówię, okej, nie będę myć. E, no, więc zobaczycie, jak wyglądają moje włosy. E, mówię, no po prostu siano, więc, e, więc zobaczcie. I odezwę się do Was po wizycie. Wizyta pewnie będzie trwać około trzech i pół godziny, także e, no fajnie, fajnie, cieszę się, bo ja, ja lubię, jak mi ktoś we włosach grzebie, wiecie, tam fajnie tu, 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 myje mi tutaj, wiecie, pomasuje i tak <laughs> dalej. Lubię. Tyle. Nie wyszłam już. Uwaga, nie miałam robionego botoksu, bo pani mi powiedziała, że mam bardzo zniszczone włosy, bardzo zniszczone i lepiej będzie zrobić zimną regenerację. Um, nie wiem, co tam dokładnie było, wiem, że jakieś aminokwasy i tak dalej, maski, coś tam. No i, i ogólnie umówiłam się na botoks też e, za tydzień, tydzień z hakiem, e, więc e, no. A teraz właśnie myśmy tą pełną regenerację też e, mam podcięte końcówki. Super to wygląda, pokażę Wam w domu, bo jest tak zimno, że muszę już schować tą rękę. <laughs> Strasznie.